Kaczyńska to jest pracownik kancelarii.
A powiedziane było, że siostra.
A moja nie, ja nie mam siostra, mam tylko brata. A Kasia jest znajoma.
No właśnie, czy możemy prosić o takie zdjęcie?
Tak?
Może weźmiemy panią
Chwileczkę, tak. Tylko zapraszamy tu media tutaj. Tak.
No, mamy nadzieję, że
Ja to oddalam się, oddalam się.
Ja myślę, że pomysł Koterii wziął się z takiej potrzeby, dlatego że jest wielka potrzeba zapanowania nad populacją kotów w mieście, nie tylko w Warszawie, to dotyczy oczywiście wszystkich miast. I mamy zresztą nadzieję, że inne miasta przejmą naszą inicjatywę i również zaczną robić takie koty miejskie należy sterylizować. Teoretycznie jest to w zakresie obowiązku urzędów miast czy też gmin, ale niekoniecznie się z tego wywiązują. Czasami nie ma pieniędzy, czasami są za późno przetargi organizowane, czasami nie te lecznice są wybierane. No, czasami po prostu jest tak, że już jest, że tak powiem, po ptakach, bo koty już mają kotki, a to trzeba robić stale, często. I chodzi o to właśnie, żeby dostępność była stale, prawda? Żeby stale była dostępność takiej lecznicy i żeby można było sterylizować w dużych ilościach zwierzęta. To jest jedna, jedyna, pierwsza w Polsce, jedyna i tak jak ktoś dzisiaj powiedział, chyba pierwsza na świecie tego typu instytucja. My nigdy nie słyszeliśmy, żeby gdziekolwiek była instytucja, która za darmo sterylizuje koty. Organizacja pozarządowa, bo my jesteśmy organizacją pozarządową, która ma status organizacji pożytku publicznego oczywiście.